Pierwsza praca w młodym wieku. No niby się wydaje, wszystko fajnie, takie proste, ale jednak nie do końca. Czyli dziś porozmawiamy sobie o podejmowaniu pierwszej pracy, pierwszych prac w młodym wieku, kiedy to powinno się robić, jak się powinno robić, no i o tym zarabianiu pieniędzy, który jest tak naprawdę skutkiem. Podejmowania pracy. Siema, ja nazywam się Emil Lipski, to jest kolejna część mojego wideobloga Jak żyć, a nie tylko przeżyć. Więc jeżeli jesteś tutaj pierwszy raz, to rozmawiamy sobie tutaj na tematy jak żyć, a nie tylko przeżyć czyli praca, studia, szkoła, nauka, edukacja, praca normalnie, wiesz, na etacie, praca we własnej firmie, gdzie ja to pokazuję na własnym przykładzie mojej marki odzieżowej Volauer. No, takie wszystkie niby wydaje się proste, niby rzeczy i oczywiste dla każdego, no ale jednak nie do końca. I takim samym tematem jest zarabianie pieniędzy. Okazuje się, że no co w tym trudnego? Idziesz do pracy. I zarabiasz pieniądze. No ale jak pokazał ostatni live, jak pokazują komentarze, które pojawiają się już od dawna na tym kanale, no to, no to faktycznie to zarabianie pieniędzy bywa nie takie oczywiste dla większości ludzi. I tak naprawdę można powiedzieć, że ludzie z reguły narzekają na swoje pensje z reguły narzekają na to, w jakim położeniu się znajdują. No ale czy nie jest tak, że trochę, jeżeli mają do tego warunki i są zdrowi, tak naprawdę to oni są, tak jak podejmowanie pracy, z skutkiem są pieniądze, tak samo ich działania. Potem skutkują na to, czy są zadowoleni ze swojej pensji, czy nie. No i właśnie, moi drodzy, to jest punkt wyjścia zrozumienie w ogóle pojęcia pracy. Ludzie nie rozumieją, a chcą więcej, na przykład zarabiać, nie wiedzą w ogóle, jak się do tego zabrać, albo z czego to wynika. I to już jest fajne wiedzieć to w młodym wieku: że jeżeli ktoś ci mówi, że zarabia za mało, to w ogóle nie ma pojęcia o zarabianiu pieniędzy. Dlaczego? Moi drodzy, zarabianie pieniędzy bierze się z tego, że w określonym czasie zrobisz określone rzeczy, używając swoich kompetencji, umiejętności, bądź coś po prostu wytworzysz, jako będzie, która będzie rezultatem tych, tych właśnie rzeczy, czy czasu, posiadanej wiedzy, umiejętności, doświadczenia itd. W skrócie, musisz zrobić coś w danym czasie, żeby ktoś za to dał ci coś w zamian, no i nie daje ci teraz pół świni, tylko daje ci po prostu walutę. Daje ci walutę w danej, w danej walucie, daje ci pieniądze. O, bo tak naprawdę można robić podobne rzeczy w innej walucie i jest to warte dużo więcej bądź dużo mniej. Przykład: ludzie wyjeżdżają z takimi samymi kompetencjami, umiejętnościami za granicę, zrobią dokładnie to samo, ale w innych warunkach, w tym samym czasie, ale w innej części świata, no i zarabiają więcej, bo przełożenie waluty zawsze każdy przelicza na złotówki. O, ile on nie zarabia? 2000 euro. Masakra, ile to tych złotówek, prawda? No ale to są już dużo bardziej skomplikowane tematy poruszymy je w którymś odcinku podcastu Niedziela z Emilem. Wyjazd za granicę, zarabianie za granicą, może to będzie taki temat. No ale Niemniej, zobaczcie, mamy już to zarabianie pieniędzy w młodym wieku, prawda? No i teraz pytanie, kiedy? Kiedy w ogóle zacząć zarabiać te pieniądze, jeżeli już wiemy, z czego to wynika? Moi drodzy, jak najwcześniej. I dlaczego ja mówię jak najwcześniej, a niektórzy mówią rodzice, rodzina, jeszcze się napracujesz i tak dalej. Otóż tak, niestety nasze życie i tak świat jest skonstruowany, że będziemy pracować cały czas. I fajnie jest sobie to w młodym wieku uświadomić, że ludzie szukają magicznego sposobu na to, jak nie pracować, a mieć pieniądze? A w mojej ocenie życie polega na tym, by ogólnie żyć. Jak życie nie tylko przeżyć, no polega to też na pracy. Pracy nad samym sobą, pracy nad, yy, nad tym, jakim położeniem się znajdujemy, pracy nad sylwetką, pracy. Takie, która daje ci pieniądze i tak dalej Więc ogólnie pracować jak najwcześniej Powinno się z tego powodu Że nabiera się ogłady w ogóle w dorosłym życiu I zarządzaniem funduszami Zarabianiem pieniędzy I właśnie ich odpowiednim wydawaniem Młodzi ludzie nie potrafią wydawać pieniędzy w, w Może w konsekwencji To prowadzi do tego Że potrafią wydawać pieniądze Ale źle to robią Dlaczego powiedziałem że na początku, że nie potrafią No w sumie potrafią, bo bardzo dobrze i szybko je wydają Moi drodzy, otóż jeżeli ktoś Zarabia pieniądze już od jakiegoś czasu i nie ma ani odłożonych tych pieniędzy w ogóle nic, to coś jest nie tak. Ktoś mi powiedział, zaraz, zaraz, Emil. No, ja zarabiam tyle, że mi ledwo starze. Tutaj bardziej osoby, które są na przykład na studiach zaocznych, osoby starsze, nie? No, ale to wideo pewnie będzie oglądane przez osoby różnym wieku. No, może ktoś powiedzieć, czy, czy jest jeszcze przed na przykład ukończeniem szkoły średniej, czy nie. Jest, jestem bardzo ciekawy. No, ale faktycznie, jeżeli w takim położeniu znajdujesz się od jakiegoś czasu, to znaczy, że to położenie ci odpowiada, bo nie szukasz innego rozwiązania. I to jest jeden z głównych, z głównych czynników, jak też powinno się myśleć o tym, żeby. Zwiększyć swoje zarobki albo w ogóle zarabianie w młodym wieku polega na rozwiązywaniu też często problemów. Zobaczcie, w młodym wieku często ktoś narzeka, że oj Emil, ja nie mam możliwości, nie chcą mi nigdzie przyjąć i tak dalej. To zobaczcie na to, że nie tylko możesz wymieniać swój czas i często zerową wiedzę, żeby ktoś ci w ogóle zapłacił, tylko możesz zaoferować rozwiązanie danego problemu nawet jako młoda osoba i ktoś ci właśnie będzie w stanie również przekazać pieniądz. W jakiejś walucie. No i kilka przykładów. Osoby lubią przebywać ze zwierzętami. Dlaczego nigdy, pomimo że lubisz chodzić z psem na spacery, dlaczego nigdy jeszcze nie wykonałaś takiej akcji, żeby popytać wśród rodziny, znajomych na początek. Albo jeżeli masz jaja, nieważne czy jesteś tam, wiesz, to jest, to jest przenośnia, czy kobietą, czy mężczyzną, e, no to faktycznie można wyjść z tym na zewnątrz. Mieszkasz na osiedlu w bloku, popytaj. Poważnie popytaj, a nie tak, żeby ktoś cię odbierał jako gościa, który się, albo, albo kobiety, która się oderwała od rzeczywistości, nie? Czyli zobaczcie, jak jest to bariera. Jest to bariera czasami nie do przeskoczenia, ale z reguły warto po prostu wychodzić temu naprzeciw, jeżeli chodzi o wiek, bo w młodym wieku możesz zaoferować pewne rozwiązanie, na przykład wyjście z tym psem, ale ktoś może cię nie traktować poważnie, i to jest problem milenialsów i tego pokolenia XYZ, ja nie wiem, jak na nowe pokolenie nazwać ludzi, co nawet nie wiem, nie wiedzą, co to, to Myspace. No chyba. Pokolenie TikToka, na przykład, o! To jest moja, moja nowa mon, monoklatura, czyli pokolenie TikToka. To już nie jest pokolenie XYZ, czy tam co sobie ci ludzie wymyślą, tylko to jest pokolenie TikToka. Ludzie troszczą się o to, co nie jest w ogóle istotne w życiu. No ale to już, jest, to już są naprawdę grube tematy, typu właśnie socjale. A troszczą się, nie troszczą się właśnie o rzeczy ważne. I między innymi taki, takim jednym z czynników jest to, jak cię poważają na zewnątrz. No i jeżeli ktoś ma przed sobą dziecko, które mówi, że wyjdzie z psem, albo popilnuje ci dziecka w wieku na przykład 17 lat, dziewczyna idzie i chce opiekować się dziećmi, no to taka osoba będzie miała pewne wątpliwości. Czy podjąć ryzyko, zapłacić ewentualnie mniej osobie młodej, która prezentuje postawę, wrzucę sobie dwa zdjęcia, wyślę trzy snapy i to jest całe moje życie, czy osoba, która w wieku 17 lat umie po prostu porozmawiać z dorosłymi ludźmi, jak równy z równym, bo jest obyta w świecie, wie, co się dzieje. Widzicie? Jaka różnica w ogóle podejścia do życia? Mamy zderzenie normalnie dwóch światów w tym filmie, ale to się składa na zarabianie pieniędzy w młodym wieku na pierwsze prace. Ja moi drodzy, jak dopiero sobie teraz uświadomiłem robiąc ten materiał, ja pracuję już z 7 lat. Mając tyle lat. Niesamowite, co? Ale jednak nie, nie, nie przeszkadza mi to. Nie, nie zabrania mi takie, takie podejście. Jakby korzystanie cały czas z życia. I jak to się mówi, wyjście i po podwalanie ze znajomymi. To, jest, to z reguły ja jestem tą osobą, która chce wychodzić. Po prostu trzeba chcieć. Po prostu trzeba chcieć, bo niektórzy też wpadają w taką spiralę, że wiesz, młody wiek, no to trzeba jak najwięcej zarabiać, nie wiadomo co robić, pokazać się, kupić najnowszy telefon, a to guzik, prawda, no coś kupisz, nagle ci zepsuje i tego nie masz. To jest też trochę, bije do tego właśnie podejścia tak zwanego nowego pokolenia, którym ja też jestem, prawda? Więc to nie jest tak, że ja tu jest bariera, mówię do was, tu jestem ja. Mówię ogólnie, mówię ogólnie o naszych rocznikach 90 plus i 2000. Plus, to są roczniki, które, które są już naprawdę no, trochę tak, można powiedzieć, wychowane od zera w dobie tego, że istnieje internet, prawda? Także to są w ogóle już jakby inne, inne, inne schematy myślenia, często które się nie zgadzają, nie zgadzają z rodzicami. I to jest też zarabianie w młodym wieku, prawda? Pierwsze prace. Rodzice czasami powiedzą, że zajmie się nauką. I moi drodzy. Najgorsze, co można zrobić w młodym wieku, nawet będąc na studiach, to słuchać się ślepo rodziców. Ktoś mi powiedział, przecież oni są dla mnie jak najlepiej. Moi drodzy, spójrzcie, gdzie są wasi rodzice, co robią wasi rodzice i czy to jest zbieżne tym, z tym, co wy chcecie robić w życiu. Jeżeli nie, no to czasami może się okazać, że pomimo tego, że oni chcą naprawdę dla ciebie dobre, dobrze, to ich rady i ich rozwiązania zaprowadzą cię w to samo miejsce. To bywa okrutne, to co ja teraz mówię, bo, bo tak naprawdę, no ktoś by powiedział, no przecież jak, no przecież mama na pewno chce dla, mnie, dla mnie najlepiej, tak chce dla mnie dobrze. No tak, tylko że oni mogą często nie widzieć innej drogi, lub nie widzieć schematu, który nazywa się rozwiązywanie problemów, lub ewentualnie zarabianiu pieniędzy w inny sposób, bo oni mają ślepo nakreślone rzeczy, dlatego sami nie robią inaczej. A jak mogą ci dobrze doradzić, jeżeli ty widzisz już inne rozwiązania, ale jesteś hamowany, jesteś hamowany przez rodziców, przez rodzinę, przez środowisko, przez znajomych? No bo właśnie oni nie widzą, że można inaczej. I ktoś by powiedział, no gadasz już, sam się kiedyś mówiłeś, nie, no tam coaching, co to jest, że możesz wszystko. Oczywiście, że my nie możemy wszystkiego, moi drodzy, jako młody, młodzi ludzie. Bo powiedziałem, ktoś, ci, ktoś się nie, nie poważa, jakby nazwijmy to w cudzysłowie i ci nie da na, na danej pracy, prawda? Ale kto ci powiedział, że nie możesz spróbować trzeci raz u innej osoby, prawda? Ludzie często... Mają takie myślenie w młodym wieku, że jak się nie udało, kilka CV wysłałem, wysłałem, nie działa, no to już koniec, nikt mnie nie chce do pracy. A to właśnie polega na tym, żeby to, żebyście szukali tej pracy wy, a nie praca was szukała. To tak nie działa. To działa dopiero wtedy, kiedy wy robicie sobie to poważanie i pozycję na rynku. Wtedy problemu z pracą nie ma. No ale jeżeli na razie zaczynasz, no to ty musisz cały czas może czasami uderzać młotkiem w mur i wiesz, to coś jak, jak masz łopatkę z piasku i piasek jest taki, wiecie. Po deszczu. Ja kiedyś się lubiłem bawić w piachu, więc dlatego to jest dobre porównanie. I wbijasz tą, wbijasz tam, wiesz, tą... Łopatkę, okazuje się, że piach jest taki prawie jak beton, nie? Taki twardy, po prostu, po prostu twardy. No i, słabe, słabe skutki, prawda? No, ale jeżeli cały czas to próbujesz zrobić, no to w końcu nawet dziurę wykopiesz, nie? Potrzebno do tego, żebyś, nie wiem, żeby się piesek położył i żebyś, o, żebyście się pobawili w chowanego, nie? No, jakby abstrakcyjne przykłady, ale do zupełnie pokazujące to, jakie odzwierciedlenie tego, tej nie tylko silnej woli, ale tego Uporu maniaka, którego czasami trzeba mieć w młodym wieku, żeby pokazać ludziom Ja mam 18 lat i zrobię coś naprawdę dobrze, zaufaj mi to zobaczymy No a ludzie młodzi nie potrafią, nie no, nie chcą, nie, No daj spokój Emil Idę moje story wstawić Nowy serial wyszedł Ja nie, nie mówię, wiecie, to jest złoty środek, nie, o złoty środek padł, wypisujcie ten, ten na minutę nie, kiedy padło, często padnę na tym kanale. No ale nie zrozumcie, mnie źle. mi nie chodzi o to, żeby sobie odejmować takich rzeczy. Chodzi mi o to, że znowu w tym czasie tracisz czas, który możesz przełożyć na zarabianie pieniędzy w młodym wieku. I dlatego trzeba złoty środek, no równowaga, nawet w wieku 16 czy 20 paru lat, moi drodzy. Bo jeżeli się okazuje, że jest zima, nawaliło śniegu, a tobie się nie chce nawet przejść, albo się wstydzisz, albo się boisz, pójdź z i spytać, dziadek, daj 8 albo 12 złotych, ja ci to odśnieżę. I ty sobie posiedzisz w domu. Ktoś mi powiedział, no łatwo do dziadka pójść, tak powiedzieć. No, a dlaczego nie możesz pójść? To jesteśmy takimi samymi ludźmi, tak trzeba postrzegać ludzi. Idziesz do, dzwonisz dzwonkiem. Dzień dobry, ja jestem sąsiadem trzy dalej domy. Sprawa jest taka, że trochę śniegu nawaliło. Ja chcę sobie zarobić, bo zbieram na przykład na rower. Bo mam zajawkę na jeżdżenie na rowerze. I ja bym chciał tak za symboliczne 5, 10 zł, 15. No ile pani, tak naprawdę ile pani uważa, to może pani dać. Kolejny model, zobaczcie. Ja, ja tego w ogóle nie zakładałem w tym filmie, ale to jest jeden z sposobów. Idziesz, coś robisz, i mówisz: No, tam da pani z 10 zł, czy coś, nie? Albo da pani ile uważa, no już nabahałem się dwie godziny, to tam da pani coś. Często się może okazać, że taka praca w młodym wieku więcej ktoś wyceni to, niż ty jesteś w stanie powiedzieć, bo ci głupio. Często możesz się naciąć i ktoś ci da 2,50, nawet sobie nie można kupić za to harnasia już teraz, ale okazuje się, już mając 18 lat, ale okazuje się, że no trudno, trzeba podjąć to ryzyko, nie różne to trzeba myśleć, wyjść poza schemat, ludzie, wyjść poza schemat. Nie tylko, że. Zobaczcie, wszyscy biorą coś takiego. Biorą CV. Robią CV, o tym też może nagramy film, robią CV, wrzucają to CV, no wiesz, czyli tak zwane 30 minut poklikają, wszędzie wysyłają CV na pałę, Tłupie tam nie znają w ogóle firm, cyk, cyk, CV, dobra, 30 minut minęło, jak to te memy mówią, pora na CS-a, nie? Ja już szukam pracy, pracy nie ma, nie ma pracy dla ludzi z moim doświadczeniem, moi drodzy, gdybym ja tak myślał, u, to nigdy bym wolałer nawet nie założył, bo nie miałbym pieniędzy na to w tym wieku, by to by, by wykładać na to z, w, z własnej kieszeni, prawda? By mieć wiedzę z swojej głowy, a nie z czyjejś. To moi drodzy, ja musiałem namawiać mamy do pewnych no gdzie ona nie chciała. Nie, na spokój, nie ma szans. No tak to wygląda. To pie, po pierwsze zacząć trzeba od rodziców, tutaj do osób młodszych. Nawet nie tylko, bo niektórzy, niektórzy mają 20 parę lat i dalej ci rodzice jakby mówią im, co mają robić. No jakby no okej, okay, mogą ci doradzać, ale jeżeli ty nie potrafisz w tym już wieku, mając 20, nawet lat, czy 19, pokazać rodzicom na tyle, że jesteś odpowiedzialną osobą, no to znaczy, że coś robisz nie tak. No trzeba najpierw pokazać argumenty, zobaczcie to, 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 to mam w głowie poukładane, i tu dlatego chcę pójść już do pracy, nawet często będąc w techniku, będąc jeszcze w liceum. I tyle. Ktoś ktoś będzie potem bronił tego, że... Nie, bo zawalasz naukę. Nie. No spokój. Po co ci to? dam ci 50 zł. I tak dalej. Moi drodzy, ja miałem 16 lat, miałem poczucie tego, że głupio mi było już prosić o pewne rzeczy. Ehm, takie wiecie, no jeżeli chcesz zjeść kebaba, no może jeszcze. Ale już tak, no chciałem też mieć swo na swoje wydatki, no. Chciałem mieć 16, znaczy nie chciałem mieć 16. Miałem 16 lat i chciałem już mieć pieniądze na to, żeby samemu postawić kino, wyjść z dziewczyną, pyk. Ja to robię z własnej kieszeni. Fajnie, fajnie mieć po prostu pieniądze i uczyć się dysponowania tymi pieniędzmi. Bo sztuką jest, wiesz Znaczy nie sztuką może jest zarobić jakieś pieniądze w młodym wieku czy znaczy jest sztuką, bo tak jak mówię no trzeba wyjść poza ten schemat Szukać rozwiązań i ewentualnie Jeżeli masz przeszkody pokonywać je I wtedy to może umożliwić ci zarabianie pieniędzy Ale jedno to już jest zarobić te pieniądze A drugie je wydawać odpowiednio Tak jak powiedziałem, nie? Że to co się dla młodych ludzi wydaje ważne Z perspektywy czasu Nie ma w ogóle sensu Zobacz, zarabiasz pieniądze Ciężko, ciężko pracujesz 3 miesiące 000, zarabiasz pieniądze i okazuje się, że pragniesz mieć nowe jabłko. Ono kosztuje tyle, co samochód, który mogłabyś dojeżdżać już do pracy albo zrobić sobie prawko, ale ty chcesz mieć jabłko, bo na Instagramie będzie, wiesz, fajnie wyglądał patelnia, 45 aparatów. Co to nie ja? Robię sobie zdjęcie w lustrze, wyglądam rewelacyjnie nowym telefonem najnowszej generacji. Po co? Ja się pytam. Ja nie mówię, żeby chodzić z Nokio 3, 3, 10, chociaż też trzeba mieć odwagę powiedzieć. Ja mam to gdzieś. Mam taki telefon i co? W młodym wieku. Jeszcze tam wiesz, mam 16 lat niektórzy się mogło śmiać. o Jaki masz telefon? Gdzieś! Musisz umieć im pokazać argumenty, nie? Ja zarabiam na to, chłopie. Jeżeli ty zarabiasz na to, żeby mieć nowy telefon, no to ile ty masz w głowie? Wiesz o co chodzi? I chodzi mi o to, że zarabiasz pieniądze i wydajesz się w taki sposób. Że jest to bez sensu. I też zobaczcie, jaka różnica tego kanału między tymi kanałami coach e, trenerów biznesu, rekreacji i odpoczynku, <laughs> że oni mówią, że ty wiesz, zarabiać pieniądze, inwestuj, to tyle. Ci sławni ludzie to tyle zarabiali, tyle wydawali tam, wiesz, zarabisz tysiąc złotych, pomnóż. Jakby co, gdzie pomnożyć Kalkulat na kalkulatorze 5 razy 100 wpisać, jakby wiesz, Bo to są takie tematy. Ludzie ci tacy co... E, żyją z tego, że mówią fajne słowa e, ludziom, e, okazuje się, że oni tak jakby nie taki utopijny świat widzą. A nie na tym znowu polega, polega rzecz. Bo zarabiasz w młodym wieku też po to. Nie tylko, żeby siedzieć w tej robocie od 18, bo to są najlepsze lata życia, tylko żeby złapać ten balans, wydać część pieniędzy na to, żeby po prostu, żebyś czuła, żebyś czuł w młodym wieku, że jak zarabiasz te pieniądze. No to faktycznie coś z tego masz, ale część już zostawiasz. A nóż, widelec, wpadnie mi pomysł na biznes, to to zrobię. A nóż, widelec, będzie jakiś wyjazd, będę miała, będę miał pieniądze, żeby go sfinansować. Ej Boże, jak się podpaliłem, ile już gadamy? Masakra, ja myślałem, ja chciałem nagrać 8 minut filmu, a tu jeszcze nie jesteśmy w połowie. No ja nie wiem, masakra, jak ja się rozgadam. Dlatego no, tego podcasty, niedziela z Emilem, bo tam jest dłuższa forma, mogę sobie pogadać. Tutaj jak chciałem zrobić krótki film, jak zawsze, jak wyszło, jak zawsze. No ale jednak ta. To... Ta dyscyplina, zarabianie pieniędzy i ewentualnie ich wydawanie jest bardzo ważna, a młodzi ludzie często ją pomijają. Patrzcie, co jest wam potrzebne. Nie mówię, że jeżeli malesz o tym, o tym nowym jabłku, no to kurczę, kup sobie, ale faktycznie może się okazać, żeby cię zadowoliła. Starsza generacja, która wychodzi już z rynku, jest na promocji i kupi się o zabrak pół ceny, nie? A zrobić ci tak samo to selfie. No to po co ci to, jakby, nie? Wiesz o co chodzi? Inną sprawą jest naprawdę gonić za marzeniami. To jest piękne i według mnie. Po to my żyjemy, żeby gonić za tymi marzeniami, spełniać je, realizować je i iść dalej. No ale jeżeli twoim marzeniem jest coś, co tak naprawdę będzie tylko na minutę mm, ci przydatne, a potem rzucisz to w kąt, na przykład nowa konsola, nie potem nie będziesz miała czasu grać, nie będziesz miał czasu grać i tak dalej, nowa deskrolka, rzucisz w kąt, chcesz rodziców naciągnąć i tak dalej, no to się, okazu to się okazuje, że najpierw fajnie jest zrobić sobie takie plusy i minusy czegoś. Kupię coś, zainwestuję w to pieniądze, które ciężko zarobiłam, ciężko zarobiłem, no ale się okazuje, że. Kurde, to jest bez. Jednak ja tego nawet nie będę tak używać, nie? Dobry już przykład będzie z tym telefonem. Ktoś kupuje sobie i nie potrafi sobie tak, jakby naturalnie odmówić, bo ja chcę i tyle. Ja mówię, gonić za marzeniami to jedno, ale też potrafić sobie wartościować pewne rzeczy. Czy ten wydatek jest na pewno odpowiedni. Co ci da ten telefon? Czy coś, czy zrobi inaczej zdjęcia, a na przykład czy otworzy muzykę niż inny telefon? Czy to jest ci potrzebne? No właśnie, to są takie rzeczy, które naprawdę tego się uczy z wiekiem, a przede wszystkim uczy się tego wtedy, kiedy poznajesz wartość pieniądza, sam sama. Zarabiając je. Dlatego ja na samym początku powiedziałem, że idź do pracy jak najszybciej. To jest największa lekcja w życiu. Zrozumieć wartość pieniądza i tego, jak ciężko czasami go zarobić. No i widzicie, to jest ta różnica na tym kanale, że, że naprawdę tu my gadamy sobie o, o konkretach. Ja wiem, że istnieją, istnieje wiele sytuacji w życiu typu, Emil, nie mam na prawo jazdy pieniędzy. Moja praca najbliższa potencjalna byłaby 30 kilometrów dalej. Na co ja odpowiadam. Słuchaj, no to przemęcz się pół roku. zarówno to prawo jazdy, nawet nie mając przez chwilę, nazwijmy to, życia prywatnego. Jeżeli coś mocno chcesz, do tego dążysz, zrób to. Weź to prawo jazdy, zrób prawo jazdy, i możesz wtedy pomyśleć o tym, żeby jeździć samochodem albo prosty samochód zakupić, prawda? Żeby po prostu zyskać na czasie, bo to, co mówiliśmy też na początku, wymiana czasu z umiejętnościami ewentualnie, albo tym, co człowiek, ktoś się nauczy na pieniądze, nie? I tak trzeba myśleć. Dojeżdżam dwie godziny. No to nie, bo mi się nie chce. O, tam zarabianie pieniędzy. Mama, daj, daj pieniążek. <gry> Tylko po prostu się możesz przemęczyć. Rodzice zobaczą. No kurna jaki pracowity, jaka pracowita. No, może jednak ma coś w głowie. Może jednak dobra. Dostała trójkę, dostał trójkę, coś innego robi z tym, a nie siedzi na Netflixie. No, brawo, mamy fajne, mamy fajnie, mamy fajnie już wychowane dziecko. I ty wiesz, idziesz do tej, do tej pracy, zarabiasz te pieniądze. Robisz to prawo jazdy dzięki temu, że zarabiasz, i wtedy możesz już szybciej dojeżdżać do pracy. I już możesz zmienić tę pracę. Często mi ludzie właśnie pisali. Albo na live'ach. Na live'ach na Instagramie, moi drodzy, Instagram. Emil.lipski. Te live'y, jeżeli masz problemy z czymkolwiek, praca, studia, szkoła, w ogóle jakieś, nie wiem, zakładanie własnych biznesów, wbijaj, zostawię follow śmiało. Tam już z 8 tysięcy followów mamy e, prawie blisko. I, I fajnie, ja lubię z Wami rozmawiać. To mi naprawdę na Instagram daje te możliwości prowadzenia tych live'ów i z Wami mieć tę relację taką koleżeńską. Już, no i tam często to pada, nie? Że ja bym poszła, ja bym poszedł do pracy, ale nie ma pracy, nie? Dla Boczek, czy tam kto to mówił. E, nie ma pracy dla ludzi z moim wykształceniem, prawda? No pracy jest w opór Pracy jest w opór Często nie jest ona ci pod nosem podstawiona Nikt nie powiedział, że będzie tak łatwo Że o pojedziesz rowerkiem półtora kilometra O jestem w pracy, dajcie mi cztery tysiące na rękę nie? No to nie może nie być Może trzeba będzie pojeździć dwie i pół godziny Często, jednego dnia Bo półtorej godziny w jedną, prawie półtorej godziny w drugą no, ale to, co zarobisz i ewentualnie mądrze zainwestujesz, poczekam. Możesz pomyśleć, poczekam ten telefon, kupię, zrobię prawo jazdy, będę zarabiała 25% więcej, szybciej zarobię, nie? To jest myślenie, to jest myślenie, myślenie godnego człowieka takiego i tego ci życzę, żeby ludzie, często starsi od ciebie dwa, trzy razy, powiedzieli, to jest rozsądny gość, to jest rozsądna dziewczyna, ma poukładane w głowie. I wtedy zobaczysz, że twoje życie będzie zupełnie inaczej wyglądało, jeżeli dorośli ludzie. Nawet Twoi rodzice, dziadkowie będą, poważani, będą Ciebie poważali Twoje poczynania jako te, które, które naprawdę mają sens. Tutaj masz kolejny film specjalnie wybrany dla Ciebie. Mam nadzieję, że to wideo Ci pomogło i teraz myślę, że to będzie uczciwe, jeżeli to powiem. Zostaw łapkę w górę i subskrypcję, jeżeli Ci po prostu pomogłem. Hej!